Witam Was w kolejnym odcinku Titan Quest. Jesteśmy w górnym obozie. Przeszliśmy cały dolny obóz. Teraz jesteśmy w górnym obozie. Tutaj też już sporą część tego obozu wybiliśmy, ale z tego co widzę, to są bardzo, bardzo wielkie obszary. Dolny obóz to były takie typowe obozowiska, jakieś namioty, coś w tym stylu. Tutaj mieliśmy do czynienia, właściwie mamy do czynienia cały czas z jakimś takim opuszczonym, zrujnowanym miastem. I ogólnie czai się tutaj masa nieumarłych. My tutaj idziemy właśnie. Bezproblemowo sobie z nimi radzimy. Nie mamy jakichś większych problemów. Zobaczcie, supernego uderzenia właśnie dostali. Gdzieś tutaj spadają. Jeden, drugi. Pff, zero problemów. Musimy ten cały górny obóz sobie tutaj obadać. Poza tym mm, dostaliśmy nowe informacje. Oj, teraz by się przydało z tego upiornego walnąć. Aż poczekam troszkę. Pach! <laughs> Hi, kości się sypią. Dostaliśmy nowe informacje. Gdzieś tutaj w pobliżu czają się gorgony. Gorgony znane z mitologii greckiej. Bestie, takie potwory. Trzy bestie były, które miały zdolność zamiany każdej żywej istoty w kamień, jeśli na nią spojrzy, jeśli na nią spojrzały. Poza tym to były takie istoty, które miały na głowach węże zamiast włosów. Takie ogólnie ohydne poczwary. Pewnie spotkamy takie prędzej czy później. W mitologii greckiej, właśnie tak jak mówiłem w poprzednim odcinku, były tylko trzy gorgony. Dwie były nieśmiertelne, jedna śmiertelna. Ta śmiertelna to była Meduza. I ona została w mitologii greckiej unicestwiona, zabita przez Perseusza. Był taki heros, Perseusz. No i ogólnie, nie wiem, mógłbym wam o tym też opowiedzieć, pod warunkiem, że coś sobie przypomnę. Zobaczcie, łapki im się świecą, trochę się boję, ale, ale... Pach! Dobra, po nich. Hmm, tam było ogólnie coś takiego, że ten Perseusz został zaproszony do jakiegoś króla na jakąś ucztę, coś w tym stylu. Ten król tam ogłosił chyba, że się żeni i wszyscy goście zaczęli mu obiecywać jakieś podarunki, prezenty, ogólnie coś tam. A Perseusz był ogólnie biedny, no ale też nie chciał jakoś odstawać z tyłu. W sumie można by rzec, że popełnił taką głupotę. Z rozpędu obiecał temu królowi głowę meduzy właśnie. Wiadomo, ci wszyscy inni zaproszeni goście, jacyś tam, jacyś tam zamożni panowie, bogacze tam ofiarowali jakieś ziemię, tam coś, tam bydło, skarby, jakieś nie wiadomo co. Na co mógł obiecać jakiś taki biedny Perseusz? No tylko jakiś taki niesamowity wyczyn. No i właśnie obiecał mu tę głowę meduzy, pomimo tego, że nie miał pojęcia, gdzie taka meduza w ogóle siedzi, gdzie te gorgony są. No ale jak to bywa w mitologii greckiej, pomocą Na pomoc herosom bardzo często przychodzą bogowie i tak się stało i tym razem. Pojawiła się Atena z Hermesem. Atena, no w sumie właśnie dziwna sprawa, Atena chyba też nie wiedziała, gdzie te gorgony właściwie są, ponieważ poradziła mu, aby udał się do takich trzech wiedźm, że one i, i one niby na pewno miały wiedzieć, gdzie te gorgony przebywają. No właśnie, te wiedźmy to były chyba tak zwane starki, czy jakoś tak one się zwały. To były takie dosyć unikalne wiedźmy, takie staruszki trzy. Mm, one miały wspólny ząb i wspólne oko. Jeden ząb i jedno oko miały, ale nie każda z nich po jednym oku i po jednym zębie, tylko właśnie miały tylko jedno oko i jeden ząb i musiały się nim dzielić. Po prostu raz korzystała z zęba i z oka jedna wiedźma, raz druga wiedźma, raz trzecia wiedźma. To były właśnie dla nich bardzo cenne dwa przedmioty. I Perseusz, któremu z początku nie chciały zdradzić po, po, położenia tych gorgon, ukradł im, im to oko i tego zęba, tak perfidnie, no nie? <laughs> I powiedział, że im tego nie zwróci, dopóki mu nie wyjawią te, tego sekretu. No to wiedźmy się oczywiście zgodziły, oddał im to oko, ten ząb. No, były mu bardzo wdzięczne, powiedziały, gdzie te gorgony są i mało tego, jeszcze dały Perseuszowi. Dały Perseuszowi, z tego co pamiętam, takie skrzydlate sandały. Oraz jeszcze mu coś dały. Dały mu skrzydlate sandały i... Bo z tego co pamiętam, właśnie Atena mu dała tarczę wtedy, tarczę z brązu, żeby sobie z tymi gorgonami mógł jakoś poradzić. Hermes dał mu ostrze, dzięki któremu będzie mógł z tymi gorgonami tam jakoś walczyć. Te wiedźmy właśnie dały mu sandały i jeszcze coś, jeszcze coś mu dały. Coś bardzo przydatnego. Kurde, miałem wyłączyć te krytyczne obrażenia już, ale dobra, niech będą przez ten jeden odcinek. Jak mi się przypomni, co one mu jeszcze dały, to wam powiem. W każdym razie... A wiem, wiem, one jeszcze mu dały hełm. Hełm Hadesa, który czyni niewidzialnym. O! Tak, i on miał taki potężny set, właśnie hełm, hełm Hadesa, dzięki któremu był niewidzialny. Tarczę z brązu od Ateny. Sztylet, takie właściwie ostrze od Hermesa. I skrzydlate sandały jeszcze miał, właśnie dzięki którym mógł się unosić w powietrzu. Jejku, gdybym ja miał taki set, to normalnie rzeźnia. Dobra, tajemna formuła, grzechotka śmierci, przepis na artefakt, zobaczcie. To nasz drugi przepis chyba na artefakt. Czego on wymaga? Ektoplazmy, no to czegoś takiego to ja nie mam na pewno. Esencja męstwa Achillesa, coś takiego tam wypadało. Oraz zwój mocy tajemnej. To jest zwój, który można kupić u sklepikarzy, tam gdzieś w sklepach. Ciężko nie jest pewnie na niego trafić. No ale w każdym razie ten cały Perseusz wiedział już, gdzie te gorgony są. Gdzieś tam na zachodzie one były, na jakiejś tam wyspie daleko.
No i tam się właśnie udał. To były takie trzy siostry chyba nawet, Gorgony. I tak jak mówiłem, tylko jedna była śmiertelna, właśnie Meduza, ta, której głowę miał odciąć. No i co on zrobił? Jeśli by spojrzał na te meduzy, zostałby automatycznie zamieniony w kamień. Więc wykorzystał tarczę od Ateny, tę z brązu, i patrzył po prostu na odbicie tej tarczy. W jej odbiciu widział te meduzy, mógł się podkraść po cichu do niej. Odciął jej głowę tym ostrzem, które ofiarował mu Hermes. I wtedy się też <laughs> wydarzyła taka dziwna sprawa, bo z tej rany po głowie wyskoczył Pegaz. Wyskoczył taki skrzydlaty koń, no pewnie znany wam też z mitologii, Pegaz. No i co się potem stało? No i potem te dwie siostry tej meduzy, te pozostałe dwie gorgony, chciały go ścigać oczywiście, no ale wtedy skorzystał z tych swoich sandałów, skorzystał z tego hełmu nie, nie, niewidzialności. Ogólnie mógł, mógł im umknąć i tak właśnie zrobił. I chyba nawet potem dosiadł tego Pegaza, coś tam wrócił ogólnie do, do tego króla. Pokazał, że tę głowę zdobył, tego tamtego, ogólnie było fajnie. Ale jeszcze chciałem wam właśnie powiedzieć taka ciekawostka, jak on tam wracał do tego kraju z tą głową meduzy, to zauważył na jakiejś skalnej ścianie przykutą młodą kobietę. Zakochał się w niej oczywiście, no jak to bywa w tego typu opowieściach. Ta kobieta to była, znaczy kobieta, no to była młoda dziewczyna ogólnie, nazywała się, nazywała się Andromeda, o właśnie. Andromeda. I, i, i co się okazało? Czemu jest ona przykuta? Czemu była przykuta? Ogólnie to była córka króla, króla Cefeusza. Ten król Cefeusz... Patrzcie, przebicie serca. Kolejny artefakt. Znaczy ja to ogólnie nazywam artefaktem. I esencja cięciwa Artemidy. Co to przedmioty się tak sypią normalnie tutaj? Co to się stało? Muszę uważać na życie, bo z, wrażenia, bo z wrażenia zaraz padnę tutaj. Ale co to ja mówiłem? Aha. Ogólnie. Królewna Andromeda, córka króla Cefeusza i królowej Kasjopei. Czemu ona była przykuta? No, ano dlatego, że jej matka, to właśnie królowa Kasjopeja, chwaliła się jej urodą, u, urodą tej swojej córki. Tam mówiła, że ona jest piękniejsza od Nereid, coś takiego. Tym samym wkurzyła Posejdona. Wkurzyła, wkurzyła Posejdona do tego stopnia... Kurde, pies mi się rozszczekał no znowu. Wkurzyła Posejdona do tego stopnia, że Posejdon zesłał na ich kraj morskiego potwora.
który właśnie pustoszył tam te wszystkie okolice, miasta i tak dalej. No dziwnie to zabrzmiało, okolice, miasta i tak dalej. No ale ogólnie spustoszenie w tym ich kraju siał. I można go było udobruchać tylko w ten sposób, że temu potworowi właśnie zostanie poświęcona królewska córka, czyli Andromeda. No i dlatego ją przykuli do tej skały. No ale co, pojawił się Perseusz z tym swoim całym super ekwipunkiem i pokonał tego potwora bezczelnie. Potem coś takiego chyba było, że pomimo tego, że za zabicie tego potwora obiecali mu tę Andromedę za żonę, ale nie chcieli się zgodzić. Chcieli go chyba nawet pojmać, zabić, tam coś tam na tym dworze. Wtedy on wyjął z tej torby swojej głowę meduzy i wszystkich tam tych swoich wrogów zamienił w kamień. Momentalnie. Hm. Taka fajna sprawa. Perseusz. No i właśnie Perseusz i Andromeda żyli sobie długo i szczęśliwie, bla bla bla, tak jak to bywa w tych fajnych mitach. No i jeszcze taka ciekawostka. Te wszystkie ważniejsze istoty i postacie ogólnie z, z tego mitu oczywiście zostały uwiecznione na, na nieboskłonie. W ten sposób mamy gwiazdozbiór Perseusza, Cefeusza, Kasjopei, Andromedy. To wszystko jest tam w miarę nawet blisko siebie na niebie. W Polsce to możemy sobie oglądać. Może nie przez cały rok. Na pewno Kasjopeja i Cefeusz jest widoczna przez cały rok na niebie z Polski właśnie. To, jest, to są dwa z pięciu gwiazdozbiorów, które zawsze są w Polsce widoczne. Pod warunkiem, że jest noc i pod warunkiem, że nie jest pochmurno oczywiście. Jest właśnie pięć takich gwiazdozbiorów, które zawsze są w Polsce widoczne. To jest Mała Niedźwiedzica, Wielka Niedźwiedzica, Kasjopeja, Cefeusz i Smok jeszcze. No ale ze Smokiem to już jest związany zupełnie inny mit. Tutaj odnośnie tego Smoka to jeszcze nic takiego się tutaj w Titan Questie nie działo. Jeśli się, jeśli, jeśli jakieś nawiązanie do, do tego mitu zauważę, to oczywiście wam opowiem. No kurde, chciałbym, żeby to upiorne uderzenie się szybciej regenerowało. Łyknę sobie ogólnie miksturkę z energią. A, no i gwiazdozbiór Pegaza też jest. To jest właśnie ten Pegaz, który wyskoczył z głowy, znaczy właściwie z tej ściętej, z tej rany po ściętej głowie Meduzy. Pegaz, taki wielki gwiazdozbiór, też widoczny yy, na polskim niebie, ale też nie przez cały rok, trzeba to na to sobie trafić i umieć to rozpoznać oczywiście. No dobrze. Oj, w każdym razie zobaczcie, widzimy istoty zamienione w kamień. To chyba jest znak dla nas, że gdzieś w pobliżu te gorgony wszystkie się będą czaić. A czy my mamy jakąś odporność na zamianę w kamień? Cholera wie. No ale będziemy się musieli tam przyczaić. To w ogóle jest jakiś save w tej grze? Coś w tym stylu? Chyba nie ma, co? Jak sobie chodzę, chodzę, chodzę. No ale podejrzewam, że, że, że nawet jeśli mają jakąś zdolność zamiany w kamień, to w tej grze jest to zrealizowane tak, że no nie wiem, albo się ginie od razu, taka natychmiastowa śmierć, albo jakieś dłuższe unieruchomienie może to jest. No trudno mi powiedzieć, na pewno będę starał się unikać tego.
Pod warunkiem, że te gorgony w ogóle tutaj będą w tej grze, ale powinny być, skoro była o nich mowa, zwłaszcza że mamy w questie napisane pokonaj gorgony. Nie no, to muszą być gorgony. Szukamy gorgon. Ale raczej tutaj nie będzie ich jeszcze. Jesteśmy wciąż na tym górnym obozie. Musimy tutaj wszystko sobie zwiedzić. Polujemy wciąż na kolejny poziom. Oj, skrzynka, świetnie. Podejdę bliżej, walnę z upiornego. Pach, z drogi. Odsuńcie się od mojej skrzynki. Mhm. Oj, tutaj jakieś przejście, tak. Może jeszcze jakieś skrzyni pilnują tutaj. Aj, tam jeszcze jakieś przejście wyżej jest. Kurde, jakie to są wielkie obszary. Ale trzeba to wszystko sprawdzić. No, trzeba. Nie ma wyjścia. Oj, co ja tu wziąłem? Żelazny Gladius. No właśnie, ale czekajcie, bo podniosłem jakiś artefakt znowu i nawet go nie obejrzałem. Przebicie serca. Bardzo szybka broń. siedemnaście dwadzieścia dwa obrażeń. czternaście procent szansy na trzydzieści sześćdziesiąt pięć obrażeń od krwawienia przez pięć sekund. dwadzieścia dwa procent redukcji zdrowia przeciwnika. Ło! siedem szesnaście obrażeń kłutych. dwanaście procent odporności na obrażenia kłute. osiemnaście zdolności ataku i plus jeden do anatomia. Jakaś taka zdolność. Zobaczmy, sześćdziesiąt dwa, pięćdziesiąt sześć. No gorsze niby. Niby gorsze. No chyba że uważacie, że lepsze, wy się lepiej znacie. Nie wiem, jak to właściwie przeliczać sobie tutaj. Na przykład to dwadzieścia, to dwadzieścia dwa procent redukcji zdrowia przeciwnika to brzmi jak obniżenie bazowego zdrowia przeciwnika, czyli jakbym zadał jakieś obrażenia na starcie wszystkim wrogom. Ale to na pewno te obrażenia tutaj nie są uwzględniane w podsumowaniu. Nie wiem, ja tej broni na pewno nie będę jeszcze sprzedawał. Jeśli mi podpowiecie, że ta jest lepsza od, od nóża tkacza śmierci, to wtedy bym sobie zmienił oczywiście. Ale bierzcie też pod uwagę, że odnóże tkacza śmierci mogę sobie wzmocnić w każdej chwili przez jakiś amulet albo relikt, no nie? I wtedy to odnóże dostanie jeszcze dodatkowego kopa. Na razie mimo wszystko chodzę z tym odnóżem. I idziemy dalej. I skrzyneczka, świetnie. Mhm. A jeszcze potem taka, tak mi się właśnie przypomniał taki motyw, co właściwie się stało potem z głową Meduzy, bo ogólnie Perseusz w przyszłości, jak tam już został władcą, pewnie po tym całym królu Cefeuszu, to często używał tej głowy do rozwiązywania jakichś takich swoich osobistych porachunków. Ogólnie sporo ludzi zostało zamienionych w kamień. A na samym końcu głowa trafiła do Ateny i Atena sobie chyba tę głowę przymocowała na Egidzie, coś takiego.
Atena, właśnie bogini wojny, jeszcze właśnie posiadała głowę meduzy. <laughs> Niepokonana była. Fajnie. I co? Tu chyba wszystko. Tu jest murek, nie możemy za bardzo przejść. Tutaj możemy przejść jeszcze. Dużo wrogów, ale wszyscy są blisko mnie, więc pach! No, tylko trójka odleciała. Łyknę miksturkę. Muszę uważać na to zdrowie tutaj. No ale już starczy tych unikatowych broni. Poproszę teraz o jakieś unikatowe, fajne pancerze, może dla odmiany. A i spowolnili mnie. Czymś mnie tu spowolnili. Ale już jest ok. Pierścionek krzepy. Idziemy dalej. Oj, tam widzimy jakieś wejście. Splugawione jaskinie. Już to widzieliśmy wcześniej. Czy ja już tutaj wszędzie byłem? Oto jest pytanie. Tu są te istoty zamienione w kamień. Kurde, to jesteśmy coraz bliżej tych gorgon strasznych pewnie. Chyba wszystko. O, tu jeszcze mogę chyba iść. Dobra, idziemy tam. Idziemy tam, musimy wszystko tutaj obejść. Potem na spokojnie, znaczy <laughs> na spokojnie, no łatwo mi powiedzieć. Na pewno pójdziemy sobie do tych gorgon. Puf. Może będą w tych splugawionych jaskiniach już. Skoro tam w pobliżu były te istoty zamienione w kamień. Zarówno jacyś ludzie tam byli zamienieni, jak i, jak i jakiś gigant, coś takiego, taki, pff, taki olbrzym jakiś. Czyli siła przeciwko gorgonom nic nie pomoże, się okazuje, skoro takiego giganta sobie zamieniły w kamień. O, ale fajne skrzynki, o. Może będzie jakiś fajny przedmiot przydatny do walki z gorgonami. Majestatyczna skrzynia. Eliksir zdrowia, gorąca myśliwska włócznia umiejętności na sprzedaż, ochronny pierścień umiejętności na sprzedaż, dużo kasy. Ta włócznia wolna, no słabiutka, no ale ma prefiks, sufiks, to sprzedamy. Jeszcze zdobiona skrzynia jest. No jest dużo kasy. Ochronny tłoczony napierśnik wnikliwości. Też ma przedrostek, przyrostek, ogólnie dużo już tego tu mam, muszę uważać. By się przydało to uporządkować kiedyś. Hmm, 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 hmm. Dobra, powiedzmy. Ochrony tłoczony napierśnik wnikliwości chciałbym sobie wziąć. A te tłoczone nagolenniki zręczności. Ja nie mam jakichś super nagolenników, no ale te są gorsze. Chociaż siedem zręczności to nie tak znowu mało. A, zbroja spada osiem. Tylko że tutaj mam redukcję do wymagań jeszcze. No ja no zostanę przy tym, co mam. Idziemy. Idziemy do tych splugawionych jaskiń.
Coś czuję, że tam będą gorgony. Mm. No, zamienieni w kamień są, zobaczcie. No dobrze. Tu jest to wejście, ale... Ale tutaj wejdziemy sobie już w następnym odcinku. Mamy chyba jedno to zadanie poboczne. Nie, w ogóle nie mamy zadań pobocznych. Te gorgony całe to są związane z zadaniem głównym. Pokonać gorgony, znaleźć odpowiedzi w jaskiniach Parnasu. To jest wszystko właśnie związane z czwartym obszarem. Nie mamy zadań pobocznych. No dobrze, ale to już wszystko badamy w następnym odcinku. A tymczasem trzymajcie się. Na razie.